Cześć, nazywam się Maciej Letkiewicz, jestem prezesem firmy NGO Consulting. I dzisiaj chcielibyśmy rozpocząć cykl merytorycznych kursów tak naprawdę na temat fundacji. Nasza firma zajmuje się profesjonalnie obsługą prawną, podatkową, księgową i ogółem pomocą fundacjom, stowarzyszeniom i innym organizacjom pozarządowym. I chcielibyśmy częścią tej wiedzy, wiedzy praktycznej wypracowanej wraz z naszymi klientami w toku naszej działalności, a także samej wiedzy mojej osobistej, ponieważ w sektorze pozarządowym jestem już od 2012 roku, czyli no już będzie 10 lat. Tak naprawdę można by to nawet rozszerzać, ale i tak myślę, że to jest wystarczający okres, żeby jakąś wiedzę praktyczną nabyć. Zawodowo jestem prawnikiem i właśnie w tym też zajmuję się w spółce NGO Consulting. I chcielibyśmy podzielić się z Państwem wiedzą praktyczną na temat tego, jak rejestrować fundacje, jak fundacje mają działać, jak stowarzyszenia mogą działać, jakie środki mogą pozyskiwać. Wszystkim tym, co utrudnia Państwu codzienną bieżączkę, że tak powiem, ponieważ chcemy zapewnić fundacjom, stowarzyszeniom i innym organizacjom pozarządowym po prostu możliwość działania. To, żeby mogły działać, skupiać się na tym, żeby nasze społeczeństwo stawało się coraz lepsze, coraz efektywniej, żeby te organizacje pozarządowe mogły pracować i po to właśnie ta seria kursów. Żeby nie przedłużać, dzisiaj zajmiemy się kwestią, jak przygotować statut fundacji, tak żeby mogli Państwo samodzielnie zmodyfikować statut, samodzielnie go opracować i rozpocząć ten proces rejestracji. Rozpocząć chciałbym od kwestii związanej z samym statutem, to znaczy co to jest ten statut. Statut to jest jeden z najważniejszych dokumentów odnoszących się do fundacji, ponieważ są to jakby ramy prawne wyznaczające po pierwsze cele działania fundacji, zakres jej działania, ale również mówiące o jej wewnętrznej organizacji, to znaczy jakie organy ta fundacja posiada, kto ma uprawnienia do przeprowadzenia zmian, kto ma uprawnienia do wydawania uchwał i w jakich tematach i tak dalej, i tak dalej. To jest jeden z najważniejszych dokumentów, dlatego że w całej działalności fundacji to na nim będą opierały się wszystkie prawne kwestie związane z działalnością fundacji, od zawierania nowych umów, poprzez zatrudnianie pracowników, przez wypłatę wynagrodzeń dla członków zarządu, aż poprzez na przykład likwidację fundacji.
Tak jak mówiłem, naszym celem jest to, żeby dostarczać wiadomości praktyczne, więc ogółem we wszystkich filmach, które powstaną w ramach tego kanału, będziemy pracowali na dokumentach, które były już rejestrowane w sądzie, oczywiście z pewnymi zmianami, ale, że tak powiem, cała konstrukcja tych dokumentów jest dokładnie taka, jakie były rejestrowane w sądach, więc jesteśmy pewni, że one nadają się do tego, by zarejestrować nową fundację, no a dzięki temu Państwo będą mieli pewność, że ta rejestracja będzie szybka, łatwa i w miarę bezproblemowa. Zaczynamy. Po pierwsze, jak przygotować taki statut? Najważniejszą rzeczą tak naprawdę nie jest przygotowywanie samego statutu od ściągania jakiegoś przykładowego z internetu czy od ściągania jakiegoś z strony innej fundacji. Po pierwsze, musimy się zastanowić nad tym, jak chcemy, by się nazywała fundacja. I to jest jeden z najbardziej problematycznych elementów, zagadnień, ponieważ wymyślanie nazw jest dość trudne. Nazwa musi po pierwsze rzeczywiście nawiązywać do tego, co ta fundacja będzie robiła. Wtedy będzie łatwiej nam targetować naszą fundację na grupę odbiorców. Na przykład jeżeli będzie to fundacja zajmująca się medycyną, to wypadałoby, żeby ona miała jakieś nawiązania do medycyny w nazwie. Chociaż prawnie dopuszczalne są oczywiście wszelkie inne nazwy, które będą na przykład wymieniały, że jest to fundacja imienia Władysława Jagiełły czy kogokolwiek innego. Trudne jest to też ze względu na to, że mamy kwestię tego, że wiele nazw jest już po prostu zajętych. I tutaj od razu podpowiedź, że jeżeli mamy jakąś nazwę, to po prostu użyjmy sobie wyszukiwarki Google'a, żeby znaleźć tą fundację i bardzo polecałbym również skorzystanie z wyszukiwarki Ministerstwa Sprawiedliwości rejestru KRS, gdzie będziemy mogli sprawdzić, czy taka fundacja jest zarejestrowana w Polsce i jeżeli mamy fundację o podobnej nazwie w jakiejś innej części Polski zajmującą się czymś innym, no to wtedy to jeszcze, że tak powiem, pół biedy, ponieważ będziemy się odróżniać. Natomiast jeżeli jest to te same miasto, jest siedzibą, czy też ona zajmuje się podobnymi rzeczami, to może powodować problemy już na etapie postępowania rejestracyjnego, bo sąd tam po prostu odrzuci taką nazwę, bo jest zbyt myląca. No ale będziemy mieli również problemy z marketingiem po prostu fundacji. Więc po wymyśleniu i sprawdzeniu takiej nazwy musimy też określić sobie, jakie cele ma fundacja realizować. Najpierw skupmy się na tym po prostu na zasadzie naszego pomysłu na fundację. Czy chcemy pomagać chorym dzieciom, czy chcemy zajmować się różnego rodzaju badaniami medycznymi, które mają wspierać na przykład profilaktykę w zakresie zdrowia Polaków, czy chcemy zajmować się sportem na przykład. To musimy sobie wstępnie określić obszary, którymi chcemy się zajmować. Oczywiście tych obszarów może być bardzo dużo. Tutaj pomocna jest ustawa o działalności pożytku publicznego i wolontariacie, gdzie mamy 33 obszary pożytku publicznego wymienione i możemy kierować się właśnie tymi obszarami, z tym, że ja polecam je doprecyzowywać w ramach naszych celów fundacyjnych, ponieważ te obszary są określone na bardzo ogólnym poziomie, jak na przykład rozwój nauki i technologii, czy też pomoc osobom w trudnej sytuacji, czy pomoc społeczna. To są takie bardzo, bardzo wymienione ogólnie obszary. My musimy troszeczkę to doprecyzować, ponieważ takich ogólnych raz, że może nam sąd nie przyjąć, dwa, że będzie nam później ciężko z pozycjonowaniem tej fundacji. Aczkolwiek przy omawianiu celów, jeszcze o tym troszeczkę wspomnę, warto je jednak robić nieco szerzej niż nasze plany, ale to o tym za chwilkę. I żeby powiedzieć Państwu, jak to ma wszystko wyglądać, chciałbym Państwu zaprezentować przykładowy statut, taki właśnie już sprawdzony, jednej z fundacji zarejestrowanej przez nas, gdzie będziemy po prostu omawiali punkt po punkcie, co w tym statucie powinno się zawierać i jaki to ma wpływ na fundację, a także jakie modyfikacje możemy zawierać. Mam nadzieję, że już Państwo widzą ten statut. I to jest dokument, który tak naprawdę na początku przygotowujemy sobie po prostu w pliku wordowskim, czy też w innym oprogramowaniu tekstowym. On musi oczywiście zawierać nazwę fundacji, zazwyczaj stosuje się podział na rozdziały, na paragrafy z ustępami, 1, 2 i tak dalej. Natomiast oczywiście jest to pewna przyjęta praktyka prawnicza, nie musi to koniecznie w ten sposób wyglądać. Pierwszy punkt to jest takie bardzo ogólne punkty, to znaczy, że działa na podstawie ustawy o fundacjach, postanowień niniejszego statutu, następnie przez kogo została ustanowiona, czyli kto będzie tak zwanym fundatorem, który oświadczy przed notariuszem, że ustanawia fundację. Jaki to będzie notariusz, to zapiszemy tak naprawdę wtedy, kiedy będziemy już mieli wybranego notariusza i kiedy podpiszemy akt notarialny. Na razie przed tym etapem wystarczy nam skonstruować to z lukami po prostu. Określamy sobie siedzibę fundacji. To nie musi być ta miejscowość, w której podpisujemy akt notarialny, może być zupełnie dowolna. Siedziba fundacji określamy na poziomie miasta czy miejscowości, ponieważ nie musi to być dokładny adres z danym budynkiem, tylko miasto. To nam ułatwia o tyle, że jeżeli będziemy się przeprowadzali, to nadal siedziba może nie ulec zmianie, jeżeli będzie w obrębie tego samego miasta. Wybieramy sobie czas trwania fundacji, czy jest nieoznaczony, czy na przykład chcemy powołać fundację na 5-10 lat. Ja oczywiście rekomenduję czas nieoznaczony, ponieważ fundację można później zlikwidować, jeżeli będzie taka potrzeba, a czas oznaczony nam po prostu warunkuje to, że w razie przekroczenia tego czasu będzie trzeba ją likwidować albo zmieniać statut i tak dalej, i tak dalej. Co do zasady robi się ten czas nieoznaczony.
Dalej mamy również ogólne zapisy odnośnie tego, gdzie będzie działała fundacja. I tutaj możemy oczywiście mieć fundację, która skupia się na działaniach lokalnych, ale ja polecam to rozszerzać jakby, to znaczy i tak pisać, że zajmujemy się działaniami na terenie całej Rzeczpospolitej Polskiej, a nawet może i poza granicami, ponieważ będziemy chcieli na przykład współpracować z innymi fundacjami, brać udział w jakichś szkoleniach, czy może kiedyś dojdą nam inne osoby do fundacji, które będą chciały ją prowadzić w innych województwach niż tylko nasza pierwotnie wybrana miejscowość. Więc warto to ująć szerzej, żeby dać sobie po prostu pole do ewentualnych zmian w przyszłości. Ważne jest to, żebyśmy również wybrali sobie ministra właściwego, który będzie sprawował nadzór. Ten nadzór jest troszeczkę iluzoryczny, to znaczy minister ma oczywiście uprawnienia nadzorcze, ale bardzo rzadko je wykonuje. Jeżeli nie robimy żadnych radykalnie rażących poczynań niezgodnych z prawem, to tak naprawdę niewiele kontaktu z tym ministrem będziemy mieli. Jak wybieramy ministra? Najpierw musimy sobie ustalić cele i obszary, w których będzie działała fundacja i wybrać ministra, który po prostu będzie najbardziej spójny, czyli to, czym on się zajmuje, będzie najbardziej podobne do tego, gdzie chce działać fundacja, w jakich obszarach. Później również mamy ogólne zapisy o możliwości ustanowienia certyfikatów, oddziałów itd., itd. No i cele. I teraz celami fundacji możemy kierować się tymi obszarami pożytku publicznego, ale one są bardzo, bardzo szerokie, więc tak naprawdę wystarczy sobie pomyśleć, jakie rzeczy użyteczne dla społeczeństwa czy dla jakiejś konkretnej grupy chcemy realizować. W tym przypadku mamy na przykład kwestie związane z przedsiębiorczością, z rozwojem polskiej gospodarki, z techniką i innowacyjnością, ale mogą to być rzeczy typu pomoc medyczna dla dzieci, profilaktyka zdrowotna. Celem fundacji jest na przykład wspieranie rozwoju dzieci w zakresie ich talentów twórczych. Również taki cel może być. One są dość dowolne, muszą być tylko właśnie takie społecznie użyteczne. Fundacja nie może być kierowana do jednej konkretnej osoby. Ważne jest też to, żeby patrząc na te cele, zapisywać je nieco szerzej, żeby dać nam jakieś pole do popisu, czyli jeżeli na przykład mamy zajmować się wspieraniem działalności na rzecz rozwoju techniki, nie wiem, technologii grzewczej, dajmy na to, żeby było bardziej ekologicznie, to zapiszmy to ogólnie na rzecz rozwoju techniki, ponieważ to nam daje pole do popisu, gdybyśmy chcieli sobie lekko zmienić te cele. Na zasadzie nie zajmować się tylko tą technologią grzewczą, ale też jakimiś innymi. Ważne jest też to, i to wymaga niestety trochę praktyki, żeby formułować te cele tak, żeby pozwalały nam na startowanie później w ewentualnych konkursach grantowych, ponieważ dużo konkursów grantowych ma taki warunek po prostu, że jeżeli nie będziemy mieli celów zbieżnych z danym konkursem, no to wtedy nie będziemy mogli w nim startować.
Następnym punktem jest, w jaki sposób realizujemy cele i tu to już jest dowolne wyliczenie tego, co zamierzamy robić. Tu też polecam szerzej zapisywać, że będziemy organizować kursy, szkolenia, że będziemy wspierać akcje społeczne, tak żebyśmy mieli jak największe pole do popisu. Następnie jest kwestia majątku fundacji i ten minimalny majątek fundacji przeznaczony na prowadzenie działalności statutowej dopuszczony przez sądy, dopuszczalny przez sądy, to jest 500 zł. Od razu też zaznaczam, że te 500 zł nie musi być wpłacone na konto fundacji, ono może być wpłacane w gotówce dla fundacji i nie jest tak, że musimy je wpłacać jakoś w formie, nie wiem, protokołów czy w formie przed notariuszem i tak dalej. To może być opłacone później, zgodnie z prawem musi być opłacone, fundacja ma do nas roszczenie o wpłacenie takiej kwoty. W rzeczywistości tak naprawdę nikt tego nie sprawdza, no ale oczywiście też nie polecałbym tutaj bawić się w jakieś dziwne twory typu wpisywanie bardzo dużych kwot, których nie opłacimy, bo to może być kiedyś sprawdzone i będziemy mieli z tego powodu problemy. Następnie formułujemy, skąd mają pochodzić przychody fundacji, czyli darowizny, spadki, dotacje, subwencje, granty, zbiórki publiczne, majątek fundacji, władze fundacji. To jest bardzo ważny punkt, którym trzeba by się zająć, to znaczy władzami fundacji mamy tak naprawdę jeden organ konieczny. Tym organem jest zarząd. Zarząd ma kierować fundacją, szeroko pojęcie tak naprawdę. Możemy to oczywiście w statucie sobie określić, co za chwilkę zobaczymy, ale co do zasady to zarząd zajmuje się kierowaniem fundacją. I tutaj ważna uwaga, minimalna liczba osób potrzebna do zarządzania fundacją, założenia w ogóle fundacji to jest jedna osoba. Może być jedna osoba, która będzie fundatorem i która również wejdzie w skład zarządu jako na przykład prezes fundacji. Opisujemy sobie właśnie, z ilu osób ma się składać zarząd i tutaj ważna uwaga, że jeżeli wpisujemy od 1 do 5 czy tam do iluś osób, to oznacza to, że może to być ta jedna osoba. Natomiast jeżeli wpiszemy więcej, to wtedy musi być więcej, na przykład od 2, no to wtedy będą musiały być te dwie osoby. To jest teoretycznie bardzo logiczne, ale powtarzam to, ponieważ często natrafialiśmy na takie błędy po prostu, że były zarządy nieprawidłowe, po prostu posiadające zbyt małą liczbę osób w stosunku do zapisów statutowych. Musimy również sformułować zgodnie z ustawą, w jakich przypadkach członkostwo w zarządzie ustaje, czyli złożenie pisemnej rezygnacji, utrata praw publicznych, śmierć, czy uchwała tutaj na przykład fundatora o odwołaniu z zarządu. Tu akurat fundacja przyznała dość duże uprawnienia fundatorowi, więc to po prostu warunkuje jakby kwestie związane z tym, jakie zapisy występują. Tu mamy opisane właśnie, czym zajmuje się zarząd. Mamy również uprawnienie dla członków zarządu do pobierania wynagrodzenia za pełnione funkcje. Następnie mamy opisane, w jaki sposób, jak często mają spotykać się członkowie zarządu w celu odbycia posiedzeń, na których będą podejmowali uchwały.
I następna bardzo ważna kwestia, sposób reprezentacji. Sposób reprezentacji to jest kwestia mówiąca nam o tym, tak najprościej rzecz ujmując, kto może podpisywać umowy w imieniu fundacji, zaciągać jakieś zobowiązania w imieniu fundacji. I to możemy uregulować bardzo dowolnie, to znaczy możemy to zrobić tak, jak mamy w przykładzie, że prezes zarządu może samodzielnie takie rzeczy robić, albo dwóch członków zarządu łącznie, czyli na przykład prezes i jakiś członek, chociaż tak naprawdę sam prezes by to mógł zrobić, albo dwóch członków zarządu. Ale jeżeli na przykład mielibyśmy prezesa i członka zarządu, to członek zarządu sam nie może, bo musi mieć dwóch, czyli musi tego prezesa zaangażować. Wszystko opiera się o tym po prostu, jakie zasady takie wewnętrznego zaufania sobie w fundacji ustanawiamy. Można również to ograniczać w sposób kwotowy, na przykład, że do kwoty zaciąganie zobowiązań do kwoty 10 tysięcy złotych uprawniony jest każdy z członków zarządu, działając samodzielnie, natomiast powyżej tej kwoty wymagane jest współdziałanie dwóch członków zarządu. Ten limit oczywiście 10 tysięcy jest przykładowy, no ale rzeczywiście takie ograniczenia również można w statucie zapisywać. I tak naprawdę oprócz tego możemy również jeszcze powoływać kolejny z organów, które występują w fundacjach, czyli tak zwany organ nadzorczy, Radę Fundacji. Najczęściej się to nazywa Rada Fundacji, ale może mieć inną nazwę. Ważne, że to jest organ nadzorczy, któremu to my w statucie przyznajemy kompetencje, jak na przykład opiniowanie pracy zarządu, wytyczanie kierunków działania fundacji. One mogą być różne. Ten organ jest o tyle istotny, że jeżeli chcielibyśmy uzyskać status OPP i zbierać ten 1% z podatków za 2 lata, po 2 latach od założenia fundacji, to wtedy musimy mieć taki organ nadzorczy. To jest kwestia wiarygodności fundacji i jest wymogiem po prostu ustawowym. Natomiast zakładając fundację w pierwszych 2 latach, albo jeżeli nie planujemy w ogóle pozyskiwać ten 1%, nie musimy takiego organu powoływać, więc tak naprawdę jednoosobowa fundacja równie dobrze może sobie działać. Postanowienia końcowe. Bardzo ważna rzecz, czyli kto dokonuje, kto ma uprawnienie do dokonywania zmian w statucie fundacji, bo te zmiany na pewno prędzej czy później nam się pojawią, bo zmieni się nam sytuacja życiowa, zmienią się osoby, które będą wchodziły w skład fundacji itd., itd. Następnie mamy uregulowania połączenia z inną fundacją oraz uregulowania likwidacji, czyli kto podejmuje decyzję w sprawie likwidacji, kto przeprowadza tą likwidację, jakiego ministra zawiadamiamy. Powinniśmy zawiadamiać tego samego, który sprawuje nadzór oczywiście. I tak naprawdę to stanowi nam żelazny zręb statutu. To jest już gotowy statut, który mogą Państwo wykorzystać do założenia swojej własnej fundacji. Tak jak powiedziałem, on już jest sprawdzony. Oczywiście, jeżeli pojawiają się kwestie Problematyczne, jeżeli konieczne są jakieś modyfikacje, typu chcą Państwo powołać dodatkowe organy, jak Rada Fundacji, albo jeszcze jakiś inny organ, który będzie sprawował jakieś funkcje, jak na przykład sekretarz fundacji, który będzie oddzielnym organem, albo na przykład chcą Państwo powołać fundację z działalnością gospodarczą, to ten statut będzie wymagał modyfikacji, które są oczywiście możliwe do zrobienia jak najbardziej na etapie przygotowywania takiego statutu. Gdyby mieli Państwo problemy z przygotowywaniem statutu, oczywiście zapraszamy do kontaktu, chętnie odpowiemy na Państwa pytania i doradzimy, jak taki statut poprawnie przygotować. Na razie dziękuję Państwu za uwagę i mam nadzieję do zobaczenia w kolejnych odcinkach wiedzy merytorycznej o fundacjach i ich funkcjonowaniu.